Witam Cię gorąco już w styczniu i zapraszam na kolejną opowieść. Jest to już siódma z kolei. Jaki tytuł? Rysa. W pewnym kraju żył bogaty król, który lubił klejnoty i otrzymał wielki rubin, ale tak wielki, że zachwycał nie tylko jego, ale wszystkich. Wszystkich mieszkańców królestwa, wszystkich gości, którzy przyjeżdżali specjalnie, żeby oglądać ten wielki rubin. Bardzo czysty, bardzo przeźroczysty. Król był z niego bardzo, bardzo dumny. Codziennie rano wychodził, żeby go oglądać. I pewnego ranka, starym zwyczajem, po śniadaniu poszedł obejrzeć rubin. I nagle z przerażeniem zobaczył, że jest na nim rysa. Bardzo się zasmucił, zwołał od razu wszystkich złotników, jubilerów, którzy mieszkali w tym królestwie i poprosił ich, żeby coś z tym zrobili, żeby naprawili ten piękny kamień, który był jego radością. No niestety nie mieli sposobu na to, żeby zlikwidować tą rysę. Ale pewien dworzanin powiedział królowi, że jest tu jeszcze jeden bardzo stary złotnik, który mieszka daleko na obrzeżach królestwa. Król kazał go sprowadzić. Sprowadzono złotnika starszego, zmęczonego życiem, doświadczeniem, w ubraniu sfatygowanym, więc ogólnie pozostali jubilerzy zaczęli się z niego śmiać. Ale król zaprosił go i powiedział mu: zobacz, miałem taki piękny kamień, którym się szczyciłem. Powstała na nim rysa, nie wiadomo z jakiego powodu. Czy możesz ją usunąć? Na co złotnik powiedział tak: usunąć jej nie mogę, ale mogę zrobić coś, co sprawi, że ten kamień będzie jeszcze piękniejszy.
Król zawierzył złotnikowi i zgodził się na ten układ, więc złotnik wziął się do pracy. Przez tydzień czasu pracował nad tym kamieniem, aż wreszcie go przyniósł. Przyniósł i wszyscy zobaczyli z zachwytem, że na wierzchołku tego kamienia jest wygrawerowana piękna róża. Tak piękna, że nie można było oderwać od niej wzroku. A rysa, która była, jest jej łodygą. Jaki z tego morał? Kochani, jesteśmy w czasie, kiedy myślimy o tym, co było i myślimy o tym, co będzie. Wiele osób ma taką tendencję krytykowania siebie za coś, co nie poszło tak, jak trzeba. Wiele osób szuka tego, co jest brakiem, nie patrząc na to, co jest ogromną zaletą i plusem. I wierzcie mi, kochani, z każdej rysy, jaką znajdujemy w sobie, jeśli odpowiednio ją potraktujemy, jeśli oddamy się w ręce właściwe, które sprawią, że nasza wartość stanie się jeszcze większa niż poprzednia. Każda praca nad sobą sprawia, że rozkwitamy. Każda, każde wyzwanie, które bierzemy na klatę, a jest teraz okres wyzwań i tego, co chcemy, żeby się zadziało w tym roku, naszych planów. Zobaczmy na siebie z ogromną nadzieją, że jest w nas rysa, jest. Ale z tej rysy można zrobić coś przepięknego, coś, co jest niepowtarzalne. I tego Wam życzę, kochani, w tym nowym roku, żebyście szukali własnej wartości większej niż dotychczas, bo to jest możliwe. Pozdrawiam.